A co ty piszesz, Medek? Znaczy to, co napisałeś, to raczej wynika z niskiej rozdzielczości, 1300. Znaczy to jest do ugrania, bo fajne było to, że oni tutaj całą armię przenoszą, tak? Więc ja tutaj muszę na pewno... Jedna z ważniejszych rzeczy, którą musimy zrobić, to jest zrobienie floty. Bez tego to jest kupa. No i bez tego, żeby Dania miała... Dania musi mieć sojusz z Moskwą, znaczy z zakonem, nie z Moskwą. Nie, Norwegię bez support zapomnij. Tego się nie da zrobić Norwegią. Chociaż może Norwegia ma góry, chyba, nie? No dużo gór, to tutaj można... Nie, to jest nie do ujebania. Trzeba byłoby strasznie bardzo to cisnąć. A, fort skasować, ten tutaj. Też mnie to wojsko akurat teraz kosztowało i ten tutaj też jest do dupy fort. Przydałby się tutaj, w tej prowincji fort, to by nie było przejścia i byśmy ich rozbijali na tych lasach, ale tak to jeszcze rzece, a tu nie ma rzeki. Po chuj, Szwecją masz fort w takim miejscu! Tutaj stawiać trzeba było, tu! A tym buntownikom ja nie mam buntowników żadnych, to komu mam dać wygrać? To? Przez ten statek? To na chwilę możemy zmniejszyć. Z kim poprawiasz te relacje? No. Ej, możliwe, że nie będzie żadnej tej strony trzeciej. Czyżby tak miało się wydarzyć? Galery.
Mam gdzieś, że to jest ten. Pokaż twarz? Kiedyś pokażę. Na razie mi się nie chce jeszcze. Nie mówcie, że teraz nie przyniosą tu całej armii. Że nagle ich oświeciło. Ale w sumie połowę armii tu mają, to też jest dobrze, nie? No przeniesie tu resztę armii. Ja nie będę się supportował. Dobra, coś tu się... Zbyt szybko. Ile oni mają? To jest 10, 5. Kurka. I pytanie, czy jak oni by tu poszli... Przewieźcie więcej tej armii, no. Nie bądź pałą, przewieź więcej armii. Nie, bo to jest... Nie, to mają większą armię tak czy siak, więc... A. To płaciłeś mi. No przewieź. No bądź dobrą danią i przewieź tam resztę armii. Tak, sojuszów nie mają, to jest racja. To jest dziwne w sumie. Nic, może to jest ten moment, może to jest ten moment wypowiedzenia im wojny. Jezu, jeszcze nie mamy nikogo tutaj. Dobra, raz przeroluję, ale to raz. No też rzecz, o której zapomniałem. W sumie to... Call Diet. Six Support. Czemu tego nie zrobiłem? Grand Monopoly. Grand Generalship. Influenza 70. Obyś był dobry. I najpierw się skupię na rozbijaniu wojska. Dobra, ile statków już mi się zbudowało? Jeszcze dwa. Mogę jeszcze dwa dobudować za chwilę. Więc też to zrobimy. Niech mi się tutaj budują galery. Lepiej tutaj, w tych prowincjach. Okej, te dwie galery się zrobią i wojnę wypowiadam.
Może jakoś damy to radę uciągnąć. Dwóch moich piechociarzy walczy jak 12? A my mamy już na początku to? A, Infantry Combat Ability mamy na początku. No po chuj mi kawaleria. No dobra, może tyle kawalerii na razie mi wystarczy. Kurwa, znowu fortu nie zająłem. Ja pierdolę, jak ja mogłem o tym zapomnieć? Jak ja mogłem o tym zapomnieć? Lookas, ty głupia pało! Znowu! Znowu! I teraz Hugo, setka. Gdzie się... Setka jest. W sumie możemy dać to admirała. Tu jest... Good game, Lookas, po prostu. Idź graj w coś innego. Tak, sam robię miniaturki do filmików. Ale ta, która jest obecnie, jest chujowa, bo to jest stara Szwecja, ale już mam pomysł, jak ją poprawić. A mogłem mieć ten fort. Bo mnie jeden z widzów poprosił, żeby to zrobić. I w sumie zaciekawił mnie, więc czemu by nie? Więc czemu by nie? A mi się zachciało, bo właśnie jeden z widzów mnie zaprosił i dał mi tak... No i zadał mi ćwieka, że tak powiem. Jak się uwolnić Szwecją, jeżeli nie mam support independence? No i tak próbujemy. I w sumie, czekajcie, jak oni mają galer? Ile mają galer? 5, ja mam 13. Lecimy blokować tutaj już. No chyba, że wystawię flotę. Czekajcie, 5, 13. Podzielmy flotę.
Kurde mol, mam problem z tym. Tu musimy zrobić tak, inaczej musimy zrobić. Musimy dobudować armię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, mamy dziesiątkę. Ale naprawdę, to zjebałem. Z tym fortem to zjebałem. Na następny raz muszę pamiętać o tym forcie. Jeżeli będzie następny raz. Że tak powiem. Przydałby mi się generał. Możemy to spróbować, przerolować z Siege'em. On też by bardzo by mi tu pomógł. Ale jak na cholera to nie mamy generała z Siege'em. Tak, Spy Network też powinienem robić. Już chyba za długo Rzymem grałem po prostu. I to mnie może teraz kosztować. No więc trudno. No. I będzie restart. Dobra, cofnijmy się. Nie wiem, czy najmusów nie zrobię. Ile tych jest? 14. A nie, to Boże, ja nie najmusów robię. 3, 4, 6. Dobra, tak to zróbmy. Skąd oni tę armię mają taką dużą? Oni tu nie mają dowództwa? W sumie to nawet dobrze. Okej, zobaczymy, czy się tu obronimy. Mają przejście i tak dalej.
Okej. Trzeba dalej Skogen odbić. Dajcie mi generała z Siege'em. Po prostu dajcie mi generała z Siege'em. Dobra, jest generał z Siege'em. Okej. Tutaj zrobimy jednego zwykłego i podbijamy te tereny. Dobra. No i poszedł stack wipe. No tak to zróbmy. Tu jesteśmy atakowani, tak? Okej. Ej, chwila, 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 chwila. Tu mamy fajną opcję teraz. Ach! Myślałem, że zdążę ich przechwycić, nieważne. Tak, ciebie. Dajmy generała Siege'em tutaj. I jeszcze innego typa zrekrutujmy, żeby to odbić dalej Skogen. Kiedy ty dotrzesz? 30. No okej, to była dobra opcja, że to tu zostało. <laughs> To widzicie? <laughs> Czasem trzeba przewidzieć coś takiego. Boże, ci tutaj mi się robią. Norwegowie. Okej. To moglibyśmy im zatopić. Jak tutaj mi się ten typ zrobi, to możemy to potem spróbować im zatopić tą flotę. Schowajmy ją, żeby mi się tak aż nie niszczyła bardzo. 5-1-5 niech będzie. Na razie i tak się tym nie przejmujmy. Ktoś mi tu atakuje. Ile tego jest? 3. Holstein, okej, zabij się. Dziękuję. To są jakieś dziewice orlańskie. Conquer Gotland. Możemy to wziąć.
Dobra, bo tak w sumie siema, siema, siema wszystkim. Muszę jakoś bardziej zwracać uwagę na ten czat. Wybaczcie, ale jestem naprawdę bardzo zaabsorbowany tym wszystkim, co tutaj się dzieje. Myślałem, że... Nie, nie gram zakonem. Gram Szwecją o wolność. Jak skończę Szwecją grać o wolność, to nie wiem, zagram czymś innym. No, robimy Szwecję o wolność bez support independence, tak? No, jeden z widzów o to prosi. No dlatego odbiłem Daleskogen. I jeszcze nie połowę, bo to jest na razie tylko dwa poziomy, więc jeszcze na ten moment Daleskogen nie jest aż tak istotną prowincją. Weź pan... O, możemy szturmować. Boję się. Dobra, flota jest tutaj, chodźmy tu. Ale tu może znowu te dwa statki tu zostawmy. Te dwie galery. Albo w zasadzie czekaj, ciebie cofniemy. Żeby mieć spokój. O! I prawie wyjebiście. Jakbyśmy to zatopili i mieli spokój, to 6 transportowców. No i wyjebiście. Nara. W sumie może ich wciągniemy w zasadzkę jeszcze. Może żeby im stack wipe'a zrobić. Czekajcie. Przejdą? Przejdźcie. No dobra, nie chcecie, to nie. Ulm? Po co? Jak Szwecja na krawędzi? W sumie, żeby zakończyć tą wojnę, my musimy grant independence. No chyba ugrane, nie? <laughs> No przydałoby się mieć więcej tych prowincji. No dobra, wiecie, że ja jestem zachłanny. Kurde, jeszcze teraz mi Szwecją zagram, bo się okaże, że się wciągnę w tą serię.
Łukasz Chojecki, niekoniecznie. Myślę, że tak samo by to zadziałało z sojuszem, z zakonem krzyżackim, tylko byłoby to trudniejsze. Myślę, że to też by się udało, jakby był sam sojusz z zakonem. I myślę, że clue to jest jeszcze poczekać, żeby oni ten fort mieli podniesiony. I zobacz, że ja też tutaj zjebałem tym. Jakbym tutaj wszedł, kiedy tutaj byłoby 0, tak, garnizonu, ja od razu bym zdobył ten fort. Od razu bym mógł zablokować tą cieśninę moją flotą i dwa razy popełniłem ten błąd, ten sam, że tego fortu nie zdobyłem w miesiąc. Więc w tym momencie, jakbyśmy zdobyli ten fort, tak, zablokowali tutaj cieśninę naszą flotą, to armia krzyżacka by do nas nie doszła, tak? Ale już miałem serię Szwecją. Ale ja mam serię Szwecją, chcesz to sobie <laughs> odpal. Tam też mi poszło całkiem nieźle, z tego co pamiętam. O to znaczy For Odin, to bym musiał zagrać od nowa. Oczywiście, że jesteś w stanie to wygrać. Zobacz, że mi się tam prawie udało rozbić flotę krzyżacką. Mnie potem dobiła... Zresztą ja zatopiłem tą flotę krzyżacką. Mnie dobiła norweska, która przypłynęła po czasie. I tam, na tamtym podejściu zjebałem parę rzeczy też. Raz, że miałem zmołtbolowaną flotę, którą potem rzuciłem do ataku i straciłem przez to 4 galery. Norwegia po Szwecji, ale Norwegią się nie uwolnimy, nie ma szans na to. W ten sposób się nie uwolnimy bez supporta. I Norwegia nie ma takich dobrych idei do walki. Tak myślę. Bo na Szwecję miałem pomysł, jak to zrobić, tak? I właśnie to chodziło o ten fort, żeby go zdobyć. Tak, Norwegia jest potężna flota, tylko szkoda, że graniczy ze Szwecją. Ile loanów? Nie wiem, ja ten loan biorę... 5 mam.
No oczywiście, że jest trudniej z zakonem, ale moim zdaniem jest to do zrobienia. Czekajcie, a co jest w tym achievemencie for Odin? Ale ja chciałem City Skylines sobie włączyć i pograć. Albo Yuan. <laughs> Argen, nieźle. Idź ty na tego grilla, nie siedzisz. No Marcin Stanek, ale właśnie o to chodzi. W sumie nie wiem, jakby się uwolnić Norwegią. Maciek? Nic mi nie daje bycia wasalem. No Major TV, ale stracimy wtedy całą Norwegię i nie wyjdziemy na plus. Nawet supplies. <clears throat> No, zestaw z zakonem, ale myśl... Nie, bo z Moskwą nie ma szans. Rzeczywiście, z Moskwą to nie ma szans, bo to zaatakuje albo Nowogród, albo weźmie przejście, albo jakoś wymusi przejście przez Nowogród, cokolwiek. Z Moskwą nie ma szans, jeżeli Dania jest na sojuszniku, tak? Ale też Dania bardzo często bierze mój zakon, z tego co pamiętam, który dość często będzie też atakowany szybko przez Polskę i to jest idealna sytuacja. Dlatego 3/4 Szwecji zjada się podczas uwalniania Norwegią. Tak, Urtaniel, zjada się Szwecję, ale to by musiał jakoś ugrać, tak? Sojusz ze Szwecją? Ale sojusz pomiędzy sobą to można brać, jeżeli ma się powyżej 50 Liberty Desire, oba kraje, nie? I ile było? 3 restarty na to, żeby to się udało. No i to Norwegia mi teraz teraz ten albo For Odin. Czekajcie, teraz sobie przejrzę, co tutaj trzeba. No to mogę uznać za to, że to zostało zrobione, albo w sumie to jeszcze cancel, weźmy tą niepodległość. W sumie to najważniejsze to jest mieć ten fort. No to może ten fort ugrajmy. Ej, może tego sobie was na cel zostawię do czegoś później. Sieland. Kuszę, kuszę. Kuszę, spróbujmy.
No mogę zagrać tą Norwegią, ale kurka, już chciałem zagrać sobie coś innego niż Europkę tylko. A nie chcecie City Skylines może? <laughs> No to szósty loan. A w sumie to może jeszcze kasa by się przydała od tej Danii, nie? Na spłatę tych loanów. Back to the Piast mam, Sungoda nie mam, bo brakło mi jednego dnia. Albo nie, robiłem już chyba Sungoda. Czekaj, czekaj, zaraz zobaczę. Back to the Piast na pewno mam. Cześć wszystkim, cześć, cześć. Nie, jeszcze no, Wogród mnie wziął jako rywala, to jest idealna sytuacja do gry dalszej. A. Europkę chcą wszyscy, no Boże. Jesteście nudni. <laughs> Gdzie GI? Co to jest GI? I zaraz tą Norwegię jeszcze sobie zobaczę, bo w sumie Norwegią jeszcze nigdy nie grałem. No może będzie ciekawa. Tylko teraz muszę sobie zrobić miniaturkę jakąś na Norwegię, a nie mam żadnej przygotowanej. Dobra, to jutro sobie zagram City, jak was nie będzie. Jak was nie będzie, to sobie zagram City Skylines. Hoj, EU, C, <laughs> W choja to ja nie chcę grać. Ej, bo ci mnie niszczą. Norwegia mnie podbija. A! Boże. No, podbijemy to i spadamy. Padnij, dziękuję ci. Lecimy to wszystko. W sumie najmusów skasujmy. Dobra, co bierzemy? Gotlandię. Gotland nie może, bo to forty są.
Koalicja już? No bez przesady! <laughs> Co to ma? A, 20 developmentu, okej, dobra. Ja może Norwegię tu wezmę. Okej. To nie mogę, bo nie mam żadnych ich prowincji, tak? Okej, tak, kasa. Dobra, tak, nie tak, czekajcie. To tak, War Repsy też nie. A zaraz się zgodzą w sumie. I w sumie jak będziemy mieli ten fort tutaj, to potem to już jest easy play, nie? O! Kto dostał? Hiszpania! Harald Hardrada. No ale też nie będę teraz robił miniaturki. O to mi chodzi. Ale to zaraz i tak sobie to wpiszę już, Daniel. Dobra, tak weźmy. Dobra, wolna Szwecja. To jest najważniejsze. Achievement approve. Gustaw IV Besse. Więc uwolniliśmy się bez support independence. Czekajcie, zapiszę.